No zobacz, nie może się obyć bez gwiazdy jednak. Skoro miałaś i jeździłaś, to trzeba coś tutaj zaproponować z gamy Mercedesa. I to mamy coś nowszego, ale mniejszego, czyli GLC. Czyli też C-klasa, ale na szczudłach. Merol pochodzi z 2017 roku i kosztuje 135 tysięcy. Pod jego maską kulturalnie klekocze ten sam ropniak, który Alicja ma w swoim aucie. To czterocylindrowiec 2.2. Myślałaś o tym wozie?
Myślałam o tym aucie, oglądałam samochody, dokładnie ten model samochodu.
Aha.
Obecnie jeżdżę C-klasą W205, która podejrzewam, że jest takim samym jedynym i niezawodnym silnikiem Mercedesa, jakim jest 2.2 diesel 170 koni. Wiem, że te silniki wytrzymują bardzo duże przebiegi, więc to jest silnik, którego po prostu się nie boję i przebieg chociażby był 300 tysięcy, to też się go nie boję.
No jeszcze tyle nie ma, bo jest 160, także jeszcze spokojnie możesz polatać, a rzeczywiście 2.2 CDI, nawet objuczone już tymi DPF-ami, działa.
No i całkiem pięknie.
O! Słyszysz tego bociana?
Ten dźwięk.
W wyższych modelach, na przykład w S-klasie już diesli zamawiać nie można, ale jeszcze GLE, GLC wciąż są wyposażane w te silniki bardzo dobrze.
Nie można, to fakt.
No, chcemy tych silników, oczywiście one są czyste, one emitują naprawdę niewiele tego CO2, a pozwalają cyknąć znowu 1000 na jednym zbiorniku bez najmniejszego problemu.
Co diesel, to diesel jednak. Ja wychodzę z tego założenia.
Z tego co wiem, porozmawiałeś sobie z właścicielem tego samochodu, dowiedziałaś się coś ciekawego jeszcze na temat tego egzemplarza?
Dowiedziałam się, że właściciel kupił go niedawno, bo lekko ponad pół roku temu. Pozbywa się go ze względów finansowych, nie z jakichś tam awarii. Przez ten czas, który go miał, twierdzi, że żadnych awarii nie było. Oprócz wymieniania oleju powiedział, że wszystko było ok.
Mhm.
Także myślę, że sukcesem w tym silniku i to, co ja też mam u siebie, to jest przede wszystkim wymiana oleju.
No o to chodzi.
Dbanie o to na czas, żeby wszystko było dobrze zrobione i ten silnik naprawdę ma ogromną żywotność.
Dobrze, zasiądź, moja droga, za sterami i opowiedz mi o pięknym, nowoczesnym, acz dość kontrowersyjnym wnętrzu Mercedesa.
A dlaczego kontrowersyjne? Co masz na myśli?
Kontrowersyjne dlatego, moja droga, że choć jeszcze tutaj są normalne analogowe zegary, to już ludzie czepiali się tego dodanego wyświetlacza, że on tu kompletnie nie pasuje w tamtym czasie, oraz fortepianowa czerń, która potrafi się zużyć bardzo szybko.
Mam ją obecnie w swoim aucie, no i nie jest to rzecz funkcjonalna. Oprócz tego, że strasznie się rysuje, to też nie wygląda po czasie zużycia dobrze, więc coś, co na pewno chciałabym zmienić albo w jakiś sposób okleić, bo przede wszystkim to nie jest dobrze funkcjonalne.
Mhm.
Natomiast przyciski, to wszystko ja mam praktycznie tak samo u siebie. Dla mnie środek jest w porządku. To, czego nie lubię, to ta kierownica tylko i wyłącznie. Dla mnie ona powinna być ścięta, tak jak jest u mnie przy tej wersji z wyposażeniem AMG.
Mhm. Aha, aha.
Po prostu zdecydowanie wygodniej się prowadzi od tej zwykłej kierownicy.
AMG. Aha.
Natomiast oprócz tego wydaje mi się, że wszystko jest w porządku.
No wyposażenie jest, no prawie można powiedzieć, kompletne tutaj, ale auto kosztuje 135 tysięcy wyjściowo. Właściciel prywatny sobie tyle za niego winszuje, oczywiście do jakiejś lekkiej negocjacji. Gra i buczy?
Myślę, że każda cena jest kwestią negocjacji, więc myślę, że tutaj nie będzie większych problemów, ale na pewno chciałabym się nim przejechać i też chciałabym go sprawdzić, czy tutaj ta bezszkodowość i te wszystkie informacje, które uzyskałam od właściciela, są prawdziwe. No i wtedy możemy dalej rozmawiać.
Oczywiście, no kwota jest poważna, fury są poważne, także wiesz, nigdy kota w worku nie kupujemy. Ja się do ciebie dosiadam i niestety troszkę w deszczu, ale sobie pojedziemy.